Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne wodniczki, wodniczki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również wodniczki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do oglądania, do słuchania, a wodniczki, które są tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, będzie mi bardzo miło, będę ogromnie wdzięczna, jeśli zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. I w tym miejscu wszystkim moim subskrybentom, jak również niesubskrybentom, dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze. Bardzo miło się czyta, tak miłe słowa z Waszej strony, więc jest, jest mi bardzo miło, dziękuję i dziękuję oczywiście za takie Wasze mentalne wsparcie na tym kanale dla mnie. Także super, dziękuję jeszcze raz. Dobra, kochani, e, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od dwudziestego dziewiątego maja do czwartego czerwca. Zobaczymy, co w tym tygodniu, takim tygodniu, gdzie kończy się jeden miesiąc, a zaczyna drugi, więc ciekawe, jakie energie na tym przełomie dwóch miesięcy. No i co? Na co zwrócić uwagę. Także nie gadamy, zaczynamy. I dobrze, wodniczki, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie będzie ze wszystkimi rezonował, nie będzie do wszystkich pasował. Bierzcie wyłącznie te energie, które się z Wami zgadzają, a te, które się nie zgadzają, odrzucajcie. Dobra, wodniczki, zobaczmy, cóż u Was. Czym zaskoczy ten tydzień, jakie energie do Was idą i na co zwrócić szczególną e, uwagę. Także zaczynamy. Wyzwanie dla wodniczka na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Aha. Co ciekawego w miłości. I karta rada. Huu. Wodniczki, jeżeli ktoś się gdzieś wybierał, nie wiem, w jakąś delegację, w jakąś podróż, na jakąś, gdzieś miał jechać samochodem, jakimś autem, jakimkolwiek środkiem transportu, to się może opóźnić, może zostać przełożony termin tego wyjazdu, może nie, nie dojść do tego wyjazdu. Mhm. Albo jeśli się gdzieś wybieracie, zalecana ostrożność wszelka. Pierwsze, naprawdę tutaj zobaczcie, no, aż trzy energie wyjazdów, aut i tak dalej, troszeczkę się tutaj stanęły na głowie, więc uważajcie, tak? Albo uważajcie, albo po prostu liczcie się z tym, że jakieś wyjazdy mogą zostać opóźnione, nie? Przełożone na inny termin, ewentualnie nie dojdą do skutku. Taki pierwszy, pierwszy rzut. Dobra, wodniki. Yy, wyzwanie dla Was na ten tydzień, tak? Energia troszkę z zewnątrz, bardzo często osobiste wyzwanie, aura, klimat tego tygodnia. Wodniki, mm, Zwolnić, tak? Przede wszystkim zwolnić. Przede wszystkim nie stawiać w tym tygodniu na pośpiech, na nieprzemyślane decyzje, nieprzemyślane reakcje i też nie pakować się w znajomości z ludźmi, którzy będą Was po prostu do czegoś przymuszać, dosłownie do czegoś przymuszać, zmuszać, będą chcieli na, na coś tutaj wpływać na Wasze decyzje. Nie pozwólcie na to. Może to być drugi wodnik, może to być waga, mogą być bliźnięta oczywiście. Nie muszą to być te znaki, ale uważajcie na ludzi, bo mam wrażenie, że ktoś do czegoś może w tym tygodniu wodnika chcieć po prostu zmusić, nie? Może nie tyle siłą, co siłą argumentów, żebyście tutaj te argumenty bardzo dokładnie wyczytywali, czy one są e, szczere, czy nieszczere, czy są prawdziwe i czy rzeczywiście są argumentami e, prawdziwymi, które warto wziąć pod uwagę, czy takie wyrwane dosłownie z... No, wiecie skąd. <clears throat> No, pośpiech. Uważajcie na pośpiech, uważajcie na szybkie decyzje, szybkie reakcje. O tych wyjazdach oczywiście też uważajcie. Jeśli właśnie, jeśli te wyjazdy, nawet jeśli dojdzie do, do skutku jakieś wyjazdy, nie wiem dlaczego wodniczki, wiecie, tu jest wasza energia, nie? Powietrze tutaj się odwróciła, więc w tym tygodniu, jeśli rzeczywiście gdzieś się wybieracie, gdzieś siedzicie, to lepiej być profesjonalnym pasażerem, a nie nieprofesjonalnym kierowcą. Więc proszę, jeśli jest możliwość, znajdźcie sobie kierowcę z jakiegoś powodu, tak? Taka tutaj informacja. Mhm. Jest tu informacja, że też warto sobie czasami odpuścić, zwłaszcza gonitwę za ludźmi, którzy i tak nam uciekają, prawda? Po co gonić króliczka, który ucieka, tak? Opóźnienia, kochani, wszelkiego ra-, ra-, rodzaju, mm, jakieś opóźnienia w interesach, e, coś trzeba będzie odłożyć na inny termin, jakieś maile, które mm, albo za późno zostaną dostarczone, albo po prostu nie dojdą z jakiegoś tam powodu, więc tutaj takie wyzwanie, żeby liczyć się z wszelkimi opóźnieniami, czy to zawodowymi, czy osobistymi, czy jakimiś wyjazdowymi, czy też miłosnymi, więc na to, na to zwróćcie uwagę, drogie wodniczki. Dobra, i lecimy do pracy. I wiecie co, zobaczcie, tutaj, jeżeli ktoś rzeczywiście miał się wybrać w jakąś trasę, w jakąś delegację, jakąś podróż służbową, e, jeśli są tu jakieś wodniczki, które pracują w no, szeroko pojętym transporcie, jako kurier, jako jakiś tam dostawca, prawda, mm, nie wiem, nauczyciel jazdy, wszystko, co jest związane właśnie z autami, z transportem, mechanicy i tak dalej, to tutaj, kochani, jest albo odwołanie jakichś wyjazdów, albo jakiś towar zostaje dostarczony zbyt późno, przez co taka troszeczkę tutaj się budzi nerwowość, bo wiadomo, na przykład mechanikiem, jeśli jesteśmy, tak? Już nie, nie, niekoniecznie mechani- do mechaników to jest przekaz, ale pamiętajcie, są takie zawody, które po prostu wymagają jakiegoś konkretnego to-, towaru, żeby móc pracować dalej, żeby mógł, móc wykonać jakąś usługę i mam wrażenie, że w tym tygodniu no, ten kurier się spóźnia, tak? I taka nerwowość, czy ja się wyrobię, bo tutaj terminy gonią, bo tu obiecałem klientowi, więc tutaj można się liczyć z takimi e, sytuacjami. No troszkę nerwowo, wodniczki moje.
I taki troszkę wyścig z czasem, prawda? Czas będzie leciał, czas troszeczkę może działać na Waszą niekorzyść, ale to raczej będą komplikacje, nie? Więc tak jak, tak jak mówiłam, te wyjazdy jakieś odwołane, nie wiem, jakieś spotkania odwołane, jakieś problemy z autem gdzieś się mogą pojawić, czy to waszym, czy, czy też autem służbowym, więc miejcie tutaj takie rzeczy właśnie na uwadze. No, szczególnie, szczególnie. <laughs> Także w ten sposób. Ale wiecie, tu też jest konkurencja, rywalizacja dla osób, które poszukują pracy, nie? Tu są nowe wyzwania, które się tutaj pojawiają, nowa jakaś oferta, nie? I wiecie, yy, troszkę trzeba będzie zawalczyć, tak? Troszkę trzeba będzie zawalczyć. Może troszeczkę nerwów tutaj yy, spalicie niektórzy z Was, wodniczki, ale jeżeli poddacie się w ostatniej chwili, tak, że nie wiem, już dochodzicie do ostatniego etapu rekrutacji, czy tam już jakiś tam konkurs prawie jest w pracy rozwiązany i Wy się poddajecie, no to możecie po prostu, to może spowodować, że zwolni się Wasze tempo rozwoju zawodowego, że nie uda Wam się tego złapać. Więc tutaj trzeba gonić, tutaj trzeba troszeczkę gonić na zasadzie walki, nie? Nie, z czasem Wy się tutaj nie, nie prześcigniecie, drogie wodniczki, bo tutaj, tak jak mówiłam, mogą być komplikacje, mogą być opóźnienia, ale bądźcie cały czas gotowi do walki pomimo wszystko, nie? Z tym czasem, z tymi opóźnieniami. Jeśli tak się tutaj fajnie weźmiecie w tym wszystkim, to, to myślę, że ogarniecie, nie? Tak jak mówiłam, tu opóźnienia wszelkiego rodzaju mi się pojawiają u Was, wodniczki, w tym tygodniu i tak troszeczkę warto by było, mm, wiecie, no, liczyć się z tymi opóźnieniami i, i, i jeśli ten towar przychodzi po jakimś czasie, jeśli tam coś się opóźnia, jakaś wiadomość, szybka reakcja i myślę, że wszystko zostanie fajnie ogarnięte. <laughs> Dobra, wodniki, miłość. <clears throat> Miłość, miłość. Mhm. Tu również jest opóźnienie jakiejś lub przełożenie jakiejś zaplanowanej wycieczki um, lub zaplanowanego wyjazdu. Mhm. Ale to jest przełożenie tylko. Ale wiecie co? Dla mnie tutaj taka informacja, że są gdzieś jakieś związki, które do tej pory rozwijały się dość szybko. To parło, nie? Naprzód. Mm, Tutaj w bardzo szybkim tempie padły jakieś wyznania miłosne lub po prostu nie mogliście się od siebie oderwać. No to w tym tygodniu tu mam informację, że ewidentnie ktoś postanawia się na chwilkę zatrzymać. Dokładnie w tym miejscu, w jakim jesteście, w tym punkcie, nie? Na tym etapie znajomości. Mhm. Dobra, niech on, ona się rozwijała bardzo szybko, ale teraz warto się zatrzymać, zobaczyć, czy w ogóle warto dalej inwestować w tą znajomość, w tą relację, w ten związek, nawet jeśli ten związek jest już jakiś długoletni istniejący, tak? Bo mam wrażenie, że jedna ze stron, nie wiem, czy to wy, wodniki, czy mm, <clears throat> wasz partner, partnerka lub osoba, z którą zaczynacie się spotykać, Dochodzi do wniosku, że bardzo dużo włożył w tą relację, jakiegoś wysiłku, starał się, zabiegał, nie wiem, wypisywał wiadomości. Takie, wiesz, jednostronne zabieganie, a druga strona nie robiła nic. I ktoś tu robi taki, no niestety, nazwę to po imieniu, taki test. Skoro ja teraz się wycofuję, to zobaczymy, co ty zrobisz, jaki będzie twój kolejny ruch i wtedy dopiero się przekonam, czy ta znajomość ma dalej się rozwijać, czy ma zostać na tym etapie, czy po prostu lepiej z tego zrezygnować. Więc taki troszeczkę test, niektórzy bądźcie na to przygotowani. Mhm, także tutaj <clears throat> taka informacja. Mhm. Także troszkę spowolnień. Dobra, wodniczki i ta rada dla Was. <clears throat> Wiecie, ten pustelnik w kontekście całego tego czytania, wiecie, pustelnik bardzo lubi się wycofywać w ogóle ze świata żywych, dosłownie lubi się zamykać w jakimś swoim azylu, w jakiejś ciemni, w jakiejś komnacie, ale w kontekście całego czytania ten pustelnik, drogie wodniczki, raczej próbuje Wam powiedzieć, żebyście e, bardziej z boku na to wszystko patrzyli, tak? Że nie odrywać się od tych walk, od tych starań, liczyć się z tymi opóźnieniami i czasami tak się nawet zastanowić, że te opóźnienia być może dają czas na to, żeby coś przemyśleć, żeby znaleźć rozwiązanie na jakąś sytuację, bo być może bez tego towaru, bez tego auta, bez tego wyjazdu, bez tej delegacji, bez tego spotkania, czy bez tej osoby, może czasami lepiej sobie poradzić w życiu, aniżeli właśnie to, co się wydaje, że jest po prostu niezbędne. Czasami to, co jest niezbędne, okazuje się wręcz nadmiarem, tak? Więc tutaj warto tak troszkę wodniczki się zatrzymać, przemyśleć niektóre sprawy, tak pokontemplować to, czy rzeczywiście te mm, szybkie akcje, te szybkie reakcje, te wyjazdy i tak dalej, czy to rzeczywiście jest Wam w życiu potrzebne, w tym tygodniu oczywiście, tak? Więc tutaj warto, warto tak złapać takiej mądrości. Myślę, że te opóźnienia niektórym wodnikom nawet e, taką, wiecie, dosłownie przyświecą, takie jak ten Dobromir, nie wiem, czy ktoś tutaj oglądał kiedyś taką bajkę. Tak, tak, wiem, to już trochę stara jestem. Nie, tak ten Dobromir, ta, ta, ta piłeczka tak mu po główce, pyk, pyk, pyk i myślę, że nie jeden wodnik tak się właśnie poczuje, że zaświeci się ta lampka, że kurczę, przecież to wcale nie musi wyglądać w ten sposób, wcale ja nie muszę pędzić w tym wyścigu szczurów i tak dalej, nie muszę za nikim zabiegać, kiedy moja mądrość jest w tym, że ja sobie świetnie poradzę sam, sama, tak? Także wodniczki, taka rada dla Was. Warto znaleźć w tym tygodniu właśnie, w sumie tych momentów może być sporo, bo tu jest troszkę opóźnień, także będziecie więc mieli sporo czasu takiego wyczekiwania, oczekiwania i poświęcicie właśnie tutaj takie, mam wrażenie, karty chcą, żeby wodniczek po prostu przemyślał, zastanowił się, tak? No i co tu, co tu dalej? Przecież mogę sobie poradzić inaczej, tak? Bez, bez niektórych elementów, które wydają się konieczne. Także no, fajny, fajny, fajny przekaz. <laughs> Dobra, wodniki, zobaczmy jeszcze aniołka, radę dla Was. Ukaż swoje wewnętrzne światło.
A właśnie, widzicie, on tutaj przyświeca, to niech będzie wasze wewnętrzne światło tutaj przy tym pustelniku. Wasze, zobaczcie. Czyli tu jest taka informacja, tak to czuję, drogie wodniczki, że jeżeli faktycznie czegoś zabraknie, kogoś zabraknie, to wodnik pokaże, że on sobie poradzi doskonale bez tego lub bez tego kogoś, tak? I każdy może tutaj być mocno zaskoczony umiejętnościami i mądrością, mądrością, mądrością wodniczka. Także wiadomo, wodnik nietuzinkowy znak nie da sobie tutaj e, udowodnić, że sobie nie poradzi. I oczywiście tego Wam życzę, żebyście sobie poradzili w każdej sytuacji. Miejcie troszkę na uwadze te wyjazdy, uważajcie troszeczkę podczas jazdy, podczas podróży, jeśli do nich dojdzie, jeśli nie dojdzie, nie złoście się na cały wszechświat. Tak miało być. <laughs> Tak miało być i na pewno tutaj pozwoli Wam zdobyć pewną wiedzę, pewną mądrość. Tak to czuję. <laughs> Okej, wodniczki, pięknego, wspaniałego tygodnia. Nie denerwujcie się, na spokojnie, wszystko da się załatwić. Tego Wam oczywiście życzę. Trzymam za Was kciuki. No i co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!